Z czym ci się kojarzą święta?
Kojarzą mi się z Mikołajem, bo bardzo wtedy chcę dostać prezent. Z Mikołajem i z pierniczkami.
Co wiesza się na choinkę, bo choinkę się stroi przed świętami? Co można na niej zawiesić?
Gwiazdkę na czubek i jeszcze takie coś.
Bombki, gwiazdkę i łańcuchy.
Kto u ciebie zatyka gwiazdkę na samym szczycie choinki?
Mama kiedy staje na krześle.
Co jecie na Wigilię?
Uszka z barszczem.
Pierniki, barszcz.
I co w tym barszczu jest?
Uszy.
Czyje to są uszy?
Mhm. Zrobione po prostu ze ciasta.
A, no widzisz, dałem się nabrać. Jak się przygotować do świąt?
Trzeba nakryć obrus na stół, przygotować jedzenie i zrobić choinkę.
A jaki ten obrus musi być na święta?
Choinkowy trzeba ugotować, na ubrać stół. Trzeba ubrać też choinkę, wyciągnąć choinkę.
Ja zwykle najpierw patrzę rano, wstaję wcześnie i potem zwykle patrzę pod biurko, czy mi Mikołaj nie dał prezentu.
U ciebie Mikołaj zostawia prezenty pod biurkiem?
Tak.
Też wstaję rano, ale za to Mikołaj przynosi na biurko.
A co trzeba zrobić, żeby dostać prezenty?
Eee, napisać list do Mikołaja i go położyć na parapecie. Być grzecznym i wysłać list, e, dać go na dwór, żeby poleciał do Mikołaja. Trzeba napisać list i dać go na parapet.
Być bardzo grzecznym. I zrobić list.
List? A do kogo ten list?
Do Mikołaja.
Do Mikołaja.
I co z tym listem zrobić? Bo ja nie znam adresu do Mikołaja.
Trzeba położyć na parapecie i wtedy e, zostawić w nocy i wtedy e, Mikołaj zabiera.
Trzeba go... Nie, bo ja idę... Nie, bo ja czasami idę na pocztę, przyklejam znaczek i potem to idzie do Mikołaja.
A ja już w domu, kiedy napisałem na niego list. Mama wieczorem go położyła na parapet i Mikołaj przyszedł Wieczorem do mojego domu i zabrał te listy.
Mhm. I zniknął ten list?
Tak.
Zadziałało.
Tak.
Co najbardziej chciałbyś dostać pod choinkę?
E, Lego Domek Panda, e, grę U F O Drone, naklejki Minecraft. Jajo z łozyskiem, strój Batmana, auto Spidermana i kopalę. Bym na prezent Cookies Maker i zestaw Dry Bowsera. Strój um, Spiderman, bo już się uczyłem Spiderman. Autko sterowane.
A święta to fajny czas?
Tak,
A dlaczego jest taki fajny?
bo wtedy można spędzać czas z bliskimi.